Około godziny 12:38 dostaliśmy zgłoszenie z numeru alarmowego 112 o wypadku za bramkami w kierunku na Kraków na autostradzie A4. Zgłaszający podał informację, że samochód ciężarowy najechał na samochód obsługi autostrady i prawdopodobnie jedna osoba poniosła śmierć na miejscu. Na miejsce udały się dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej. Po przybyciu na miejsce zastano uszkodzony, rozbity samochód obsługi autostrady wraz z naczepą, no i znajdującego się pracownika obsługi autostrady w dosyć poważnym stanie uszkodzenia ciała. Na miejsce również przybyło zespół ratownictwa medycznego. W trakcie podejmowanych czynności niestety stwierdzono zgon tego pracownika, natomiast pasażer i kierowca samochodu ciężarowego zostali przekazani pod opiekę zespołowi ratownictwa medycznego i zostali przewiezieni do szpitali. Natomiast na miejscu pracuje prokurator, policja celem ustalenia przyczyny i okoliczności zdarzenia. No na tę chwilę jeszcze była autostrada zamknięta. Nie wiem, jak długo potrwają te czynności, aczkolwiek no, zaleca się w tym momencie objazd przez Jaworzno.